Cześć, w dzisiejszym odcinku z cyklu Dietetyczna Kuchnia pokażę Wam, jak się robi takie smakowite kieszonki z łososia w warzywach. Jesteśmy już w domu, wróciłem z zakupów, produkty wypakowane i przygotowane do sporządzenia posiłku. Mam tutaj młode ziemniaczki, wcześniej je umyłem, łososia, taki plaster dość gruby, cukinia, pomidor, cytryna, połóweczka papryki i przyprawa do ryb. Jest to naprawdę niezwykle proste danie w przyrządzeniu, ale bardzo smaczne i nie ukrywam, że bardzo zdrowe. Łosoś, najwyższej jakości białko, do tego tłuszcz z ryb, kwasy omega-3, ziemniaki, jedne z lepszych źródeł węglowodanów, węglowodany, które działają, mają wpływ alkaliczny na nasz organizm, także naprawdę bardzo polecam i zabieram się do roboty. Pierwsze, co muszę zrobić, to rozłożyć folię aluminiową, bo z tego będę robił naszą saszetkę. Następnie przykładamy łososia, taki gruby 400-gramowy plaster. Ja Wam przetnę go w poprzek, bo do środka upcham trochę przyprawy, żeby on był bardziej taki aromatyczny. Bez fanaberii, przyprawa do ryb. Jest tutaj cała mieszanka najpotrzebniejszych ziół. Dosłownie trochę do smaku. Cytryna wcześniej została przeze mnie umyta i sparzona, troszkę skórki. Dzięki temu będzie naprawdę niesamowicie smaczny ten łosoś. Dobra, teraz zamykamy go i z tej strony też trochę zetrzemy tej skórki. I jeszcze trochę może przyprawa. Dobra, i kolejną rzeczą, jaką należy zrobić, to obłożyć go teraz ładnie warzywami. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić.
I warzywa mam skrojone. Teraz ładnie obłożymy łososia. Ja jestem zwolennikiem różnorodności warzyw. One zawsze fajnie się później komponują z różnego rodzaju mięsami. Mam sprawdzony ten przepis, wiele razy go robiłem. Smakuje i żonie, i mojej córeczce, także myślę, że i Wam powinien on smakować. I teraz zobaczcie, mamy taką saszetkę, którą podlejemy jeszcze odrobiną oleju z pestek winogron. Dosłownie około 10 gram, żeby jeszcze lepszy aromat był, jeszcze lepszy smak. Kładziemy i w całości robimy taką kieszonkę z dwóch stron i wkładamy do żaroodpornego naczynia. I całość ląduje w piekarniku rozgrzanym do 170 stopni na około 40 minut. A do łososia zrobimy sobie również pieczone ziemniaki. Są one malutkie, młode, dlatego będę tą folię urywał na takie dość małe kawałki. I ziemniaki również w piekarniku. Teraz wystarczy tylko cierpliwie czekać. Minęło prawie 40 minut. Ja wyciągam łososia i ziemniaki. Ziemniaki już widać, że mięciutkie. O, proszę. A jak pachną. Uwielbiam ziemniaki właśnie, zwłaszcza młode. Jest to jedno z podstawowych źródeł węglowodanów w mojej diecie. W Polsce utarła się jakaś taka dziwna fraza, że ziemniaki tuczą. Jest to naprawdę nieprawda, bo ziemniaki tuczą tylko wtedy, kiedy są podane z tłustym schabowym, ociekającym tłuszczem i kapustą.
Jak widać, wszystko pięknie się zrobiło. Najpierw przełożę warzywka, żeby nie popsuć naszego łososia, żeby nam się nie rozpadł. Solidny plaster ląduje na talerzu. Wygrzebie tą resztę warzyw. Wszystko mięciuteńkie, aromatyczne, a co najważniejsze zdrowe. Smacznego.